Większy, pod kilkoma względami jeszcze lepszy, ale przy tym dziwnie znajomy. Właśnie taki jest piętnastocalowy MacBook Air, którego mamy dzisiaj tutaj z nami. Z komputerem spędziłem już chwilę zaraz po prezentacji otwierającej W W D C dwa tysiące dwadzieścia trzy w Cupertino, ale po powrocie do kraju odebrałem testowy egzemplarz, na którym od tego czasu pracuję. No i tak, rozmiar to jedno, ale co jeszcze się zmieniło w tym modelu względem trzynastocalowego, a co pozostało bez zmian, temu się zaraz wspólnie przyjrzymy. Nowy komputer ma piętnasto-, nie trzynastocalowy wyświetlacz, więc jego obudowa naturalnie też jest większa o około dwadzieścia pięć procent. Waga nie wzrosła jednak aż tak bardzo, bo około dwadzieścia procent do jeden i pół kilograma. Oznacza to, że tegoroczny MacBook Air nie jest rekordzistą w swojej klasie, są nawet większe i lżejsze jednocześnie laptopy na rynku, ale i tak nie jest to jakimś dużym problemem. Na tym komputerze pracuje się wygodnie, nie dociąża plecaka, jest ok. Niedawno testowałem MacBooka Pro z szesnastocalowym wyświetlaczem, który jest dużo cięższy, dużo większy i faktycznie sprawiał problem na przykład w samolotach, w autokarach. Tutaj będzie z tym nieco, nieco lepiej. Tym samym ten dopisek Air pasuje do tego komputera, jest on lżejszy niż mogłoby się wydawać. Jak go podnosiłem pierwszy raz, to używałem więcej siły niż to było potrzebne. Jeśli chodzi o design, to nie ma tutaj zaskoczeń, jest praktycznie identyczny jak jego ten trzynasto, a dokładniej trzynasto i sześciocalowy mniejszy brat. Mamy tutaj obudowę, która jest dość ostro zakończona, nie ma tych charakterystycznych dla poprzednich modeli ścięć, takich wygładzeń gdzieś przy krawędzi. Nie, to jest zwarta bryła prostopadłościenna z bardzo delikatnie zaokrąglonymi krawędziami. Komputer dostępny jest przy tym w czterech wersjach kolorystycznych. Ta testowana przeze mnie to jest Midnight Black. No i niestety w tej palcuje się strasznie, odciski palców pojawiają się co chwilę, więc korzy-, jakbym korzystał z niego na, przez dłuższy czas, musiałbym nosić ze sobą w kieszeni ściereczkę z mikrofibry, którą zresztą mam dzisiaj ze sobą. Jeżeli ktoś zdecyduje się na ten konkretny wariant, to trzeba się z tym liczyć. Mimo to ze wszystkich dostępnych kolorów ten podoba mi się najbardziej, bo nie jest to taki typowy kruczo-czarny, tylko bardziej taki czarny wpadający w szaro-niebieski w niektórych, w niektórym świetle, w niektórym oświetleniu. No ale dobra, obudowa obudową, to co jest tutaj najważniejsze, to właśnie ten większy ekran, piętnasto i trzy calowy dokładnie, o rozdzielczości proporcjonalnie większej względem trzynastocalowego modelu, żeby zachować to samo zagęszczenie pikseli. Identyczna jest też maksymalna jasność wynosząca pięćset nitów i pokrycie przestrzeni barw, czyli D C I P trzy. Mamy tutaj oczywiście też tego niesławnego notcha, czyli tą przestrzeń w górnej krawędzi ekranu, która nachodzi na wyświetlane treści, dzięki czemu z kolei ramka mogła być dużo, dużo mniejsza. I tutaj podobnie jak w MacBooku Pro, którego testowałem niedawno, Przymierzałem się do ukrycia tego notcha poprzez zrobienie czarnego paska na górze aplikacją Top Notch, ale po kilku chwilach z tego zrezygnowałem, bo ten gruby czarny pasek na górze wygląda jeszcze gorzej niż sam ten notch. Szkoda tylko, że nie mamy tutaj Face I D, bo Apple najwyraźniej nie jest w stanie jeszcze zmieścić tego modułu w klapie o tak niewielkiej grubości, bo Face I D w iPhone'ie ma dużo, dużo więcej przestrzeni, żeby się zmieścić. Swoją drogą pewnie zauważyliście, że sceneria dzisiejszego odcinka wygląda nieco inaczej niż zwykle, bo zazwyczaj nagrywamy w Mindspace Koszyki, a dzisiaj jesteśmy w Mindspace Skyliner. To nowa, dopiero co otwarta przestrzeń biurowa tej marki, która zlokalizowana jest w budynku Skyliner niedaleko Ronda Daszyńskiego w Warszawie. Jest tu niezwykle przestronnie, bo do dyspozycji osób odwiedzających to miejsce jest cztery tysiące czterysta metrów kwadratowych zlokalizowanych na łącznie trzech poziomach oraz ponad sześćset stanowisk do pracy. Mindspace jest od jakiegoś czasu naszym partnerem, a firma jest przy tym działającym globalnie operatorem butikowych, elastycznych przestrzeni biurowych dla firm dowolnej wielkości. Szczyci się tym, że łączy trendy globalnego wzornictwa z lokalnym klimatem. Mi najbardziej podoba się tutaj to, że każda salka ma swój własny klimat, jest inna, jest unikatowa, jest wyjątkowa, co przydaje nam się przy kręceniu wideo, żeby wprowadzić nieco, nieco różnicy w scenografii, którą widzicie za moimi plecami. Do tego pomieszczenia są odpowiednio wygłuszone, bo mamy tutaj drzwi, przez które nie dochodzą dźwięki, nie przeszkadzają nam w nagrywaniu, nie ma tutaj problemu z uchwyceniem dobrego audio. Do tego, chociaż to samo centrum Warszawy, nie mam problemów z dojazdem, bo przecież zaraz obok jest stacja metra. Wracając jednak do głównego bohatera naszego odcinka, czyli komputera MacBook Air z piętnastocalowym wyświetlaczem i jego obudowy, warto zwrócić uwagę na porty. Niestety nie mamy tutaj ani H D M I, ani złącza na karty pamięci, to są zarezerwowane dla nowych MacBooków Pro. Po lewej stronie mamy MagSafe'a, czyli nowe, nowe, stare złącze ładowania, które jest magnetyczne i jeżeli pociągniemy za kabel, no to nie, nie wyrwiemy portu z gniazda, po prostu się klik odklei. Obok niego są dwa złącza U S B C z obsługą standardów U S B cztery i Thunderbolt cztery. Dzięki temu nie ma co narzekać na przepustowość transferu danych, można podłączyć do tego wszystkie peryferia, nawet monitory, z monitorów można ładować ten komputer, wszystko tu jest na swoim miejscu. Mamy też gniazdo słuchawkowe, które jest z kolei po prawej stronie w tej części obudowy. Jedyne, do czego mógłbym się tutaj przyczepić, że oba złącza U S B C są umieszczone po lewej stronie i byłoby wygodniej, gdyby było jedno po lewej, drugie po prawej. Łatwiej byłoby wtedy układać komputer na różnych biurkach, zwłaszcza jeżeli pracujemy w, czasem w biurze, czasem w domu, czasem gdzieś w ogóle na mieście. No, nie mamy wtedy wpływu na rozmieszczenie gniazdek w pomieszczeniu i taka wszechstronność byłaby dużo, dużo lepsza. Skoro przy MagSafe już jesteśmy, to w pudełku z komputerem możemy znaleźć kabel, który się podłącza do tego złącza w komputerze, a z drugiej strony do ładowarki sieciowej. O, i tak jak jest cały w kolorze komputera, to druga końcówka jest biała, żeby pasowała do ładowareczki, która jest naprawdę niewielka.
Jest dwuczęściowa, mamy tutaj wymienną wtyczkę do gniazdka i ma nie jedno, a dwa porty U S B C, dzięki czemu możemy z niej ładować nie tylko komputer, ale również telefon, tablet, zegarek, cokolwiek nam przyjdzie do głowy. Do tego, jeśli będziecie kupować ten komputer od Apple'a, możecie wybrać, którą ładowarkę byście chcieli. Podstawowa trzydziestopięciowatowa ma dwa złącza U S B C i ładuje komputer nie najszybciej jak się da, ale można w konfiguratorze wybrać szybszą ładowarkę siedemdziesięciowatową z jednym wyjściem U S B C do szybkiego ładowania tego MacBooka. Do tego, jak już wspominałem, można ładować komputer przez U S B C, dzięki czemu prąd może przesyłać do niego monitor lub dowolna inna ładowarka o odpowiedniej mocy. Jeśli chodzi z kolei o sam akumulator, który jest naturalnie większy niż w trzynastocalowym modelu, to nie sposób mu niczego zarzucić. Według estymacji Apple'a będzie pracował on tyle samo czasu na jednym ładowaniu co mniejszy model, czyli około piętnastu godzin pracy biurowej i osiemnastu godzin odtwarzania filmów z apki Apple T V. I to w miarę się pokrywa z moimi obserwacjami. Jestem pozytywnie zaskoczony czasem pracy. Chociaż mamy tutaj większy ekran, dostaliśmy też większe ogniwo, więc nie ma problemu żadnego, by wyciągnąć z niego cały dzień nieprzerwanej pracy. Czyli to nie tylko takiej typowo biurowej, przeglądania internetu, edytora tekstu, ale też okazjonalnego montażu filmów, obrabiania zdjęć. Z tym wszystkim sobie ten komputer radzi. Dodajmy do tego, że mamy tutaj układ Apple Silicon. Dzięki temu komputer pracuje z taką samą mocą, z taką samą wydajnością, zarówno jak jest podpięty do ładowania sieciowego, jak i gdy czerpie energię z akumulatora. W przypadku poprzednich komputerów Apple'a oraz sprzętów konkurencji z układami Intela, niestety po odpięciu kabla od ładowania wydajność często spada. No i właśnie, procesor. Mamy tutaj Apple M dwa, ale w tej mocniejszej wersji z dziesięcioma rdzeniami graficznymi. W przypadku trzynastocalowego modelu do wyboru są dwie wersje procesora, które jedna ma mniej rdzeni graficznych, druga więcej. W przypadku piętnastocalowca jest to zawsze ta mocniejsza wersja. Do tego dochodzi od ośmiu przez szesnaście do aż dwudziestu czterech gigabajtów ramu w zależności od wersji. No i komputer jest diabelnie szybki i ze wszystkimi takimi podstawowymi zadaniami radzi sobie wyśmienicie, nie sposób mu niczego zarzucić. I jak na maszynę, która jest przeznaczona do pracy biurowej, świetnie radzi sobie też z multimediami. Ale no, niestety nie przez dłuższy czas. No, cały dzień obrabiania filmów może być tutaj problemem, bo nie mamy aktywnego chłodzenia. Aktywne chłodzenie, wentylatory to jest domena MacBooków Pro, tych większych, droższych, potężniejszych. To jest komputer podstawowy dla konsumentów, nie dla profesjonalistów, no co na to wskazuje nawet sama nazwa. Poradzi sobie z amatorską obróbką wideo i zdjęć, ale nie robiłbym z tego takiego woła roboczego na całe dnie, całe dnie pracy. Nie oznacza to jednak, że to jest maszyna wolna, no właśnie wręcz przeciwnie. Jest szybka, radzi sobie z wielozadaniowością, wiele streamów wideo w cztery K jednocześnie.
Aplikacje biurowe, jakieś Slacki, Excele, PowerPointy można odpalać naraz, nie zamykać tych aplikacji. Ten komputer sobie z tym wszystkim poradzi. Do tego ten komputer radzi sobie z grami. Oczywiście nie będą to te najbardziej wymagające tytuły A A A w stu dwudziestu hercach na sekundę, no, nawet ten ekran ma tylko sześćdziesiąt, ale z produkcjami nowymi, przy takich średnich ustawieniach grafiki, tych które, grami, które zostały już sportowane na macOSa, radzi sobie ok i takie krótkie sesje z grą można sobie tutaj robić. Ciekawe też, jak to się zmieni, całe to granie na Macu za kilka miesięcy, gdy pojawi się już macOS Sonoma, czyli nowy system operacyjny Apple'a, wprowadzającego dodatkowe narzędzia dla graczy, dla twórców, umożliwiające odpalanie gier z Windowsa. Nie mogę się doczekać, gdy to sprawdzimy, przyjrzymy się temu bliżej za jakiś czas. A co jeszcze warto wiedzieć o tym komputerze, o jego specyfikacji, podzespołach, a chociażby to, że praktycznie nie różni się od trzynastocalowego modelu. Mamy tutaj ten sam moduł Wi-Fi, ten sam moduł Bluetooth, mamy gładzik, który jest większy proporcjonalnie względem wielkości ekranu, żeby zachować proporcje między wyświetlaczem a płytką dotykową. Do tego dochodzi klawiatura, która jest identyczna jak w trzynastocalowym modelu, też ma Touch I D do autoryzacji, ale po obu stronach zostało tutaj nieco przestrzeni. Co ciekawe, nie została ona wykorzystana na głośniki. Nie mamy tutaj grilla jak w MacBookach Pro, bo dźwięk dobiega z tej krawędzi pomiędzy obudową a wyświetlaczem. Mimo to piętnastocalowy MacBook gra lepiej od trzynastocalowego modelu, dzięki temu, że mamy tutaj do czynienia z sześcioma głośnikami, a nie czterema. No i tak, głośniki umieszczono przy zawiasie, do którego mam jedno małe ale. Kąt otwarcia tego komputera jest niestety niewielki, nie, nie da się go, nie da się klapy położyć na biurku, co może być pewnym problemem. Mam w domu dwa koty, czasem wskakują na biurko, na kolana i obawiam się, że mogłyby spróbować postawić łapę na tym komputerze, przewrócić go, wyłamać ten zawias. Dużo bardziej praktycznym rozwiązaniem byłoby to, gdyby otwierał się w pełni aż do płaskiej powierzchni na stole. Zmniejszyłoby to ryzyko uszkodzenia. No dobra, a co z tymi bebechami? Jeśli chodzi o procesor, no to mamy tutaj M dwa w tej konkretnej konfiguracji. Możemy dołożyć do tego więcej ramu. No bazowy to jest osiem, trochę mało. Można dopłacić do szesnastu, do dwudziestu czterech. Pamięć na start dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, można dopłacić do pięćset dwunastu, do terabajta, do dwóch terabajtów, w zależności ile komu potrzeba i jakiej prędkości oczekuje. Niestety w przypadku tych nowych komputerów Apple'a od jakiegoś czasu wersje z bazową pojemnością pamięci dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów Są wyraźnie wolniejsze od tych pięćset dwanaście i wyższych. Związane jest to z tym, że mamy tutaj jedną kość pamięci w tym bazowym modelu, a wyższe mają dwie kości pamięci, z których można korzystać równolegle i tym samym przyspieszyć operacje na plikach danych i tak dalej. Oczywiście te podstawowe dyski tak nadal będą więcej niż wystarczające do tych podstawowych biurowych zadań, ale jeśli chcemy włączyć do pracy też multimedia, no to warto pomyśleć o tym pięćset dwunastogigabajtowym modelu. No ale właśnie, rozbudowa, dopłacenie, nie są to małe koszty. Ten piętnastocalowy MacBook został wyceniony na siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Spodziewałem się, szczerze mówiąc, więcej. Nie ma tutaj dramatu, bo trzynastocalowy model przy okazji staniał, ale nadal to dość spore pieniądze, a do tych szesnastu gigabajtów ramu i pięćset dwunastu gigabajtów przestrzeni dyskowej, co jest bardzo rozsądnym upgrade'em do tego komputera, cena rośnie o tysiąc dwieście złotych dwa razy. tysiąc dwieście złotych za dwukrotnie więcej pamięci operacyjnej i tysiąc dwieście złotych za dwukrotnie większy dysk. Oznacza to, że ten rekomendowany przeze mnie wariant MacBooka Air z piętnastocalowym wyświetlaczem, czyli szesnaście gigabajtów ramu i dysk pięćset dwanaście gigabajtów, kosztowałby już prawie dziesięć tysięcy złotych. Mimo to myślę, że warto rozważyć dopłacenie do większej ilości pamięci, bo dzięki temu ten komputer będzie dużo, dużo bardziej przyszłościowy niż ten bazowy, bazowy model za siedem tysięcy trzysta. No i do tego można się zastanowić, czy iść w ten model piętnastocalowy, czy może trzynastocalową wersję z M dwa, a może tą starszą trzynastocalową wersję z M jeden. Ona nadal pozostaje w sprzedaży. Sam zdecydowałbym się na ten najnowszy piętnastocalowy wariant ze względu na większy obszar roboczy, bo gdy pracuję na MacBookach i iPadach z ekranami do trzynastu cali, nieco mi tej przestrzeni brakuje. W ich przypadku jedyne, z czego korzystam, to pełnoekranowe aplikacje, między którymi przerzucam się tam na myszce czy na gładziku, a w przypadku piętnastocalowych i szesnastocalowych MacBooków Pro jest już na tyle dużo tej przestrzeni, że mogę odpalać okna obok siebie, używać Stage Managera i jest to, zaczyna być to wygodne, co w przypadku mniejszych komputerów, w moim przypadku, no, nie jest możliwe. No, trzeba jednak pamiętać, że to jest piętnastocalowy komputer, waży półtora kilograma, nie jest to maszyna mała ani turbolekka, więc jeżeli ktoś szuka takiego notatnika do wrzucenia do plecaka, który będzie jak najmniejszy, jak najlżejszy, no to warto pójść trzynastocalowy model. No i dzisiaj to by było na tyle na temat tego nowego komputera, ale jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, bo jeszcze zostanie ze mną na kilka dni testów. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!